Cześć, tu ekipa ma bzika!
Ma.
Słuchajcie, dzisiaj zostałam przez ekipę poproszona do otwierania czegoś takiego jak bobogroszki.
Bobogroszki.
Ja się nazywam Mama LOL. Wszystkich naszych LOL małych i dużych siostrzyczek. Słuchajcie, bobogroszki to jest takie coś, taka zabawka, którą kupiliśmy przed chwilą w Biedronce, zachęceni reklamą i sprawdzeniem, co to jest, bo podobno to podróba nasza, że ktoś się wzorował na nas. I dlatego ktoś wymyślił bobogroszki. Być może jakieś dzidziusie malutkie. No to zajrzymy. Tutaj jest taka etykietka. I tu jest pokazane, że takie są bobasy w środku. Co tutaj mamy jeszcze? Łącz ze sobą bobogroszki lub zawieszajcie na swoim plecaku. O proszę. Akcesoria. Mogą być takie akcesoria, czapeczki.
Mhm.
Czapeczki, okulary. Co tu może być? O, buteleczki. Tak jak z Lolą, tak jak z nami. No, coś w tym jest. Tu taki może być bobo groszek, może być akcesoria nawet takiego konika.
A takie są wszystkie.
A tutaj są, uwaga.
Wszystkie bobogroszki.
A słuchajcie, tu jest pokazane, że tak w pierwszym tym są trzy groszki z trzema niespodziankami. W pierwszym jest bobas, w drugim jest ubranko i ewentualnie, no tak, ubranko. A w trzecim są akcesoria do bobogroszków. A tu są takie dzieci.
Tak samo jak
Zbierz wszystkie. Ile? 20?
5.
Tak, 25.
Albo 24.
3, 4, 5, 6. Więcej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4. Dobrze mówiłam, 24. 4 razy 6 jest 24.
Albo 25. Chyba tak, to się liczyłam. No i było 24.
Widzicie? O, teraz jest ostrość dobra. I zobaczcie, takie są bobogroszki. Dobrze, to otwieramy naszego bobogroszka. Którego byś chciała trafić, Aurelina?
4?
Tak?
No ta jest ładna i ta. Ja tylko że ma różową ubrankę.
Aha. O, różowe ubranka, bo Aurelina lubi różowe ubranka.
A to ma... A
Czekaj, jak się nazywa ta, co też byś chciała trafić? Czekaj.
są malutkie.
Czekajcie, bo musimy złapać ostrość.
Są imiona, a jest takie malutkie.
No nie możemy złapać ostrości. Takie. Zaraz ci powiem, jak się nazywa.
Mój głos.
Moja Maja. To jest ta Maja. A ta druga to jest Różyczka. Ta jest Różyczka, a ta Maja.
Maja już. Ja tam
A zobaczymy, kogo trafimy. A ty byś kogo chciała, LOL, trafić? A ja bym chciała trafić chyba też tą Różyczkę. A może jakiegoś chłopczyka? No to może bym chciała trafić Miki jest fajny. O, ten zielony tutaj. O, dobra. A ja bym chciała trafić.
Patrzcie, są niebieskie, mamo.
No,
Są nawet murzyni. <laughs>
Martynkę, tą murzynkę. <laughs> No, tak. Albo takiego niebieskiego. Nie? Taką tego.
Dobrze.
Dobra. A zobaczymy, czy któraś z nas trafi, czy to będzie całkiem który inny groszek. Dobrze, otwieramy. Zobaczcie. Czekaj, czekaj.
No.
To czekaj, czekaj, czekaj. Tak wygląda ten groszek. I tu można to powiesić na plecaku. O, tak mówią niby.
Niby może to i prawda.
Niby, no niekoniecznie. Zobaczymy, co Aurelka sobie powiesi.
Na początek trzeba otworzyć, no bo mam wypier.
O. Bo już za 2 tygodnie niecałe, za 10 dni Aurelina idzie do szkoły.
Tak samo jak każdy, który idzie do szkoły.
Jak, <laughs> no tak, jak każdy idzie do szkoły.
Jak każde dziecko.
Jesteśmy na balkonie, sobie tutaj oglądamy, ale czekaj. No co jest się stało?
Bo mi nie... Chyba potrzebujemy pomocy nożyczek.
No, nożyczek, powiedz wyraźnie, nożyczek.
Nożyczki.
Ach, czekaj. Uwaga, spróbujemy z mamy.
Już nie róbcie tego w domu. Ostrzegam.
Tutaj będziesz siedziała, lol, ty będziesz czekała.
Idziemy po nożyczki.
Nie, nie idziemy po nożyczki, bo jak nas zobaczy pewna osoba, to nam przylezie do nas.
No wiem, nawet kto to jest. Maciej Junior. Ten, który ogląda odcinkę. Maciek testuje kulę.
Tu.
Ten, który ogląda, Maciek testuje kulę.
O, uwaga, uwaga, uwaga.
Ten, proszę zostawić każdą osobę.
Otwieramy. O, i ciągniemy.
Proszę zostawić subskrypcję.
O. Zobaczcie, takie są. No i teraz otwiera. Uwaga, tada!
Pierwsza.
Pierwsza kula. Otwieraj. O, jaki bobo.
Ja.
Ja otwieram kolejną. No, pokaż, pokaż, pokaż tego.
Nie. Nie mogę otworzyć.
O. <laughs>
Tego się nie da. Otwórz, mamo.
O, otwieramy. I kolejna. To najpierw otwieramy te bobogroszki. O,
Wszystkie bobo.
tak. I teraz kolejne. O, szukamy bobogroszka.
Kolejny.
Wyciągaj. To wyciskaj, ja spróbuję tego to otworzyć. Tu Aurelina będzie pokazywać.
A ja będę...
Tutaj, tutaj, tutaj Aurela. Powiem wam, że to jest...
Takie mi się udało. No już. Już wydostałam wszystkie. W tym miesiącka. Na pewno będzie miała kremową skórę.
Mhm. Tak?
Aha. A ja będę otwierała tylko na początku sosu.
No to otwieraj tam, spróbuj tam to otworzyć. Może ci się uda. Tu powinna być jakaś perforacja. O, mam.
Okej.
Uwaga. Tutaj, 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 tutaj. O. Otwieramy.
No
Zobaczymy, co tam jest. Uwaga. Tutaj, tutaj, Aurelina. Hurra! Mamy czapeczkę. O, różowa! Chyba trafiłaś na tą swoją. Pokażcie, która ma różową czapeczkę. A tu nie jest pokazana, która ma nie różową. Ale to chyba będzie któraś z różowych dziewczynek.
Nie sobie, tylko to na pewno będzie jakaś dziewczynka.
<laughs> O, dziewczynka będzie, zobaczcie.
Podglądnęłam, jak ono się dziewczynka będzie miała na pewno kierunek skórę.
Tak, tu jest, a słuchajcie, w tym jednym bobo, tym groszku, to było taka czapka i taka kaczuszka.
I taka kaczuszka!
I zielona kaczuszka.
Takie, o!
Takie mamy. Zobaczymy, co będzie następne. To w sumie, no, jeśli chodzi o LOL, to...
To są lepsze.
A nie wiem.
Chyba tak.
O, poszło.
Jak to otwierasz? Ty masz gumę?
O. Mhm.
To tam mi zabroni nie z gumy.
No, dawaj.
A coś tam wybrałem.
Słuchajcie, akcesoria jakieś. To tak jak w LOLach mamy, o, elastyczną tą, tylko taka twardsza.
Patrz. Ej, patrz.
I co jeszcze było tu? Chodź tutaj.
Blanko zielony.
O, ubranko zielone, prawdziwy groszek. O, zobaczcie, mamy ubranko i tam coś jeszcze wypadło, szukaj.
Ale.
A, i zawieszka taka, którą
Tak, to
można powiesić groszka na...
będzie dziewczynka. Nawet wiem, która.
Tak, mamy różową tego, będzie pięknie. O, to chyba ta. Chyba to jest ta. Tak?
Nie, to ma inną.
Tylko że odwrotnie ma. Ta ma odwrotnie. Dobra, to chyba nie ta. No to zobaczymy, co tu jest. <gasps> Tu mamy taką jeszcze...
Jeszcze jedna troszeczkę została.
Tak, ale mamy tutaj jeszcze takie, o widzicie.
Ulotka o wszystkich bobowach.
O wszystkich. Zobaczymy, które ma zielone ubranko, to zobaczymy, czy trafimy.
Czy
O, jest różowy kapelusz. Jest. Chyba najładniejszy nam się trafił. Zobaczcie, nam się trafił ten kapelusz. I jest zdecydowanie najładniejszy. I zielone ubranko. Które ma zielone ubranko? Jest Antoś, może być. Zielony, ale w różowym to raczej nie. Leoś też nie. No, Justynka, ale ma różowe ubranko. A zielone? Sandra. O, może nam Sandra być, bo ma zielonkę ubrane, albo Andzia. Czyli Andzia albo Sandra. Mhm. Dobra.
otworzysz... A nie, samotne.
Patrzymy. Super! Podobają mi się te. Chyba zostanę mamą też bobogroszków. Może zostać mamą bobogroszków.
Mam po
Już.
I tak jesteś największa ze wszystkich laleczek, lol.
A widzisz? O, otwieramy. Uwaga. I teraz uwaga, zobaczymy, jaki ten bobogroszek. Pokazują takie, że są takie wielkie, ale zobaczcie, one są malutkie. Niejasne, patrzcie się, jakim takim, o matko. O, tylko głowę mają olbrzymią. Ojej, jakieś zniekształcone bobusie. Zobaczcie. Czy to jest ładne?
Ma taką dużą tego ręce, o, ręce są już naderwane.
<laughs>
O, zobaczcie, o, zobaczcie. Się w ogóle, o, nie trzymają, czyli są już zepsute.
Nie. Lepsze są LOL. O wiele lepsze.
No chyba LOL są lepsze.
Cholera, przecież możesz na LOL.
No, o, zobaczcie, ma ładne niebieskie oczy. Ma takie fajne tutaj włosy, ale też, o, są zniekształcone, trzeba będzie je poprawić.
Patrz, jaką znalazłam.
Pieluszki. O, tutaj jest opisane. Ona ma na imię Maja, czyli tak jak ty, ale zobaczcie. Jest napisane Maja, że ma różowe ubranko, mamy zielone, pokaż zielone. I różowy ten kapelusz, więc w ogóle to jest inaczej pokazują,
Inaczej.
inaczej wychodzi w praktyce.
Tak jak podróby LOL.
Tutaj jakby podróby LOL, no trochę.
To są podróby LOL. Tak jak opisywałam w ogóle.
Szukamy, czekajcie, Marta.
A ja...
A tak, Maja, zobaczcie, to ma być Maja i ma mieć różowe ubranko, a mamy jakie? Zielone. Czyli coś nie tak jest. Słuchajcie, nie polecamy za bardzo.
Ale...
Cena 37 zł, tak?
Aha, 37 zł.
No.
Kiedyś kosztowali mniej.
No, wydaje nam się, że mniej, bo kiedyś nam pani mówiła, że 35, albo my się pomyliliśmy. O, tutaj jest właśnie pokazane.
<laughs> To nie my, tylko czas mówisz.
O, tutaj jest pokazane nasze akcesoria, nasz kapelusz. Najładniejszy kapeluszek to zdecydowanie nam się trafił najładniejszy.
Ubranko mogło być ładniejsze.
Ubranko powinno być różowe, a nie ma, bo jak Maja to jest różowa. No i co mamy powiedzieć o Mai? Tu coś jest opisane? Jest! O, to wam przeczytamy o Mai, a Aurelka w tym czasie ubierze. Uwaga, czytamy. Maja jest bardzo porządnym bobasem. Żaden paproch na podłodze nie umknie jej uwadze. Zawsze nim pójdzie spać, odkłada zabawki do specjalnej skrzynki. Mamusia i tatuś są z niej tacy dumni. Kocha zajadać wisienki z kremem. Mniam. No i takim, i to jest, no i tu, słuchajcie, napiszcie nam w komentarzach, czy sprzątacie po sobie, bo Aurelina nie sprząta i uważa, że nie trzeba sprzątać.
Ona sprząta! To jest A nie!
Trzeba sprzątać, wszystkie moje lalki sprzątają.
Tutaj...
No, ja bym się kłóciła z tym, o, mama, lol. Bo ja pamiętam, jak te lole mają wszystko porozwalane u Aurelce.
Nie mów to!
No, ale to lole mają.
Nie mów to telewizji.
No.
A, ci ją nie sprzątają.
No, nie sprzątają, no. No, ale ubierasz czy nie?
To jest... Nie,
Nie, najpierw ubranko. Chodź.
tak, tylko to wcześniej.
To trzeba ubranko ubrać, chodź.
No co?
Drogo?
Już kończycie to?
Tak. I już ubieramy. O.
Gorąco strasznie, wiesz.
A to będziemy już zmykać.
Ja to zasłaniam, kończcie to, no.
Dobra, no i już robimy.
Bo ja muszę pójść po te, wiesz, kasę.
Tak.
Mamy taką Maję. O, taka wygląda Maja.
Tu? Dobrze.
Prawdziwa Maja wygląda właśnie tak.
Tak, jak wygląda prawdziwa Maja?
O, tak wygląda prawdziwa Maja. Prawdziwa Maja wygląda właśnie tak.
Hmm? Jak?
Tak wygląda, a tak wygląda nieprawdziwa.
Dobra, to kończcie to.
Wejdziemy na mój kanał.
Ja chcę potem obiad.
No dobrze.
I proszę obejrzeć, Maciek testuje kulę.
Włączone jest.
Lub inne nasze filmiki. No co?
Mhm.
Maciek testuje kulę, to
Wiecie co? To się nie nadaje w ogóle do niczego.
albo z bzikiem <laughs> odcinki.
Czekajcie. Słuchajcie. Zobaczcie.
Tak wygląda podróbka.
Próbowałam to ubrać. W ogóle się nie da ubrać. To jest w ogóle nie do tej lalki. Nie wiem. O, na głowę też się nie da ubrać tego.
Na głowę to tak wygląda.
O, zobaczcie. Nie można wbić na głowę. Nie wiem, nam się trafił jakiś, chyba wybrakowana ta lalka.
Tak.
Albo my tego nie umiemy zrobić. <laughs> Spróbujemy jeszcze zrobić poza anteną, że ja powiem, ale powiem wam, o, zobaczcie. Próbowałam to przez cały czas ubrać i naprawdę jest ciężko.
I tak wygląda kapelusz.
Czyli to takie ogólnie tego. No i co mamy do niej? Do niej mamy tylko kapelusz. Mamy do tego
Nie, jeszcze jedną rzecz nie znaleźliśmy.
buteleczkę. Nie, no to tutaj już mieliśmy. A, tu jeszcze coś było. A, widzicie, jeszcze coś, jakiś papierek.
Możemy napisać.
A, tu możemy akt urodzenia i piszemy imię, Maja, data urodzenia to dzisiaj, 19 sierpień, imię rodzica. Ho, ho, ho.
Aujeja!
<laughs> No i tu jest akt urodzenia.
Co?
No. I tak się nazywa Bobo Groszki. Ocencie sami, czy warto kupić. My uważamy, że tak średnio. O, tu jeszcze Moniuś jest.
Ja
No niby są ładne, ale powiem wam, że są trochę zniekształcone.
spróbuję założyć Monię.
No i jest ciężko w ogóle.
Spróbujemy założyć Monia.
O, Monia, no to wkładaj tu Monia. Zobaczymy, czy Monia. Moniuś też jest w ogóle koloru takiego, jakiego jest.
Monia to się nie założyć.
O, też się nie da założyć. O, wiecie co?
Butelka nawet nie ma uchwytu.
Szkoda pieniędzy. No, naszym zdaniem.
Butelka nie ma uchwytu.
Chociaż no niby to miło wyglądają, ale takie, no po prostu nieforemne. No, dobrze. A ty, lol? Mi się podobają te groszki. Teraz je tutaj jakoś ubiorę. Dobrze, to prosimy, subskrybujcie nasz kanał.
No.
Kciuk w górę, jak wam się podobało.
I oglądajcie nasze inne odcinki.
Tak, do zobaczenia.